Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Byłam dzisiaj u dermatologa. Panią trochę zmartwiło, że moje skincare to mydło do rąk. Ta, czy chociaż jakiegoś kremu używam nawilżającego. Chciałam, że mydła, znaczy, że Nivea kremu. Patrzyła na mnie z lekkim politowaniem. Ale ja byłam tam na sprawdzaniu pieprzyków.
Siemka.
Bo, nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale o, tutaj mam pieprzyk. I mi się w chuj wydaje, że ja go wcześniej nie miałam. I nie wiem, jak to sprawdzić, porównać. Tu mi się zrobił pieprzyk. Mówię, kurwa, nie miałam go wcześniej. No nie ja nie pamiętam, żebym tu miała pieprzyk taki. Kupiłam se w tym Medicoverze te ubezpieczenie. W liście tych lekarzy jest dermatolog. Pójdę se i se sprawdzę za darmo, nie? No i pani mi zrobiła normalnie kontrolę wszystkich znamion, więc wszystkie pieprzyki na ciele miałam sprawdzone. Wszystko jest super git, nic nie trzeba usuwać. No, także wszystkie pieprzyki miałam sprawdzane i jest git. Także z lekarzy mamy już załatwionego dentystę, mamy załatwionego dermatologa, jeszcze mamy okulistę, neurologa, apce se sprawdzę, gdzie jeszcze idę. Mam okulistę, ginekolog, neurolog i chirurg stomatologii. Na same zęby mam pięć zębów do naprawienia. Na samą naprawę zębów pani powiedziała, że to by kosztowało dwa i pół tysiąca złotych. A ja to mam za darmo. W sensie za darmo, no z, z ubezpieczenia. Ile płacisz za to ubezpieczenie? Miesięcznie tysiąc trzysta złotych, ale w pakiecie rocznym, jak kupuję, od razu płacę na rok, to mam dziesięć procent taniej i wynegocjowałam jeszcze dziesięć procent taniej, czyli mam dwadzieścia procent taniej i łącznie za rok zapłaciłam chyba jedenaście tysięcy złotych. Więc mamy tak, dwa i pół koła na same pięć zębów, pięć zębów do naprawy. Wyrwanie dwóch ósemek będzie jeszcze w tym, nie wiem ile to będzie kosztować, ale chcę sobie zrobić pod tą narkozą, ale to muszę ten. Konsultacja neurologiczna na web, tomografia komputerowa z kontrastem głowy, to jest, jak ja patrzyłam, to tysiąc pięćset złotych, prywatnie mnie to kosztuje, a na N F Z to ja dalej czekam, nie? <laughs> Więc wiecie jak jest. Więc na same, same dwie tomografie komputerowe głowy zrobię teraz i zrobię sobie za rok, w sensie na koniec tego abonamentu zrobię sobie za rok. To już masz trzy koła. To już masz sam, za samego dentystę i, i tego to już masz z osiem koła. A masz jeszcze tak, wizyty domowe, takiego se dermatologa se wezmę. A co? Psychoanalityka mam, mam psychologów, mam konsultację, pójdę sobie jeszcze na konsultację psychologiczną i se porobię badania krwi. Więcej bym wydała idąc prywatnie. A na N F Z to bym czekała dwa lata, więc imo mi się opłaca. Tak, mam przyjazd karetki ubezpieczony, mam nielimitowane wizyty domowe. Jak zachoruję, to mogę sobie zadzwonić po lekarza, żeby do mnie przyjechał, a nie muszę ja jechać do lekarza. No i te placówki Medicover, umówmy się, że są zajebiście ładne. Tam masz czysto, elegancko, pięknie wszystko zrobione, parkingi dla klientów Medicover. No jest kurwa luksus, nie? Luksus. I ja, ja sobie myślę tak, za taki pakiet ubezpieczeniowy Medicover płacę powiedzmy te tysiąc dwieście złotych miesięcznie, nie? Na ZUS i składkę zdrowotną wydaję trzy i pół tysiąca miesięcznie. Czujecie to? Na koncie pacjenta czy mi zaktualizowało? Jak w to miałam wejść na ten zusowy Pacjent kropka gov. M-obywatelem się logujemy. Lubię mObywatela, powiem wam. Historia leczenia, zdarzenia medyczne. O, mam coś wpisane. Historia wizyt. Podsumowanie kosztów refundacji dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Moje leczenie kosztowało chyba nieźle. To dużo czy mało? Zobaczę najstarszą wizytę, jaką mam wpisaną. dwa tysiące ósmy rok, najstarszą wizytę. Ja jestem ciekawa, co, co było najdroższe u mnie. Szukam tego Kołobrzegu, w którym byłam na wyry- ucinaniu wyrostka i jestem ciekawa, ile to kosztuje. O, jest Regionalny Szpital w Kołobrzegu. Wycinanie wyrostka robaczkowego kosztuje dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt siedem złotych. Tanio. Co ty sprawdzasz? Ile kosztuje co? O, ile udar kosztuje? Ej, sprawdźmy, ile kosztuje. O kurwa, o kurwa, ale drogi jest udar. Kompleksowe leczenie udarów mózgu siedem dni na oddziale udarowym kosztuje piętnaście tysięcy czterysta złotych. A koszt leku trombolitycznego, tego co dostałam, to co po dziesięciu minutach mi przeszło, to sześć i pół tysiąca złotych. Czyli łącznie za sam udar kosztowałam N F Z dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Czyli z tych dwudziestu pięciu tysięcy mojego leczenia na N F Z, dwadzieścia jeden tysięcy to jest udar, trzy tysiące to jest wyrostek, czyli zostaje tysiąc na inne rzeczy. To mało wydałam chyba w sumie. Czemu szepczemy? Bo u Remka jest pani lekarz. Mogłeś powiedzieć jeszcze raz, gdzie to sprawdzamy? Ostatni raz tłumaczę, gdzie to sprawdzamy. Wchodzicie na pacjent kropka gov kropka p l. Logujecie się do internetowego konta pacjenta. Wchodzicie w historia leczenia i historia wizyt. Halo? No i co? Była pani? I co?
No i normalnie jak u lekarza.
U lekarza tylko w domu.
No na chacie.
Fajne?
No.
I co dostałeś?
Mm, Dużo leków.
Ale cię chyrla.
A koty kurwa nie umiem się zachować w ogóle. Siedzi pani, Rysiek gryzie jej stopy.
<laughs> Rysiek, ty draniu.
Szwecja idzie na wojnę z niebieską platformą. Szwedzcy politycy póki co określają strony z usługami seksualnymi jako nowoczesną prostytucję.
Czyli ja mam dokładnie takie same podejście jak Szwedzi. Też mówiłam, że to jest taka właśnie nowoczesna prostytucja.
I o ile jestem w stanie pochwalić pewien kierunek, w którym zmierza to prawo, o tyle pomysł, by karać więzieniem ludzi, którzy zamówią sobie jakieś zdjęcia przez internet, zamiast osób, które te zdjęcia oferują, wydaje się być dyskusyjny.
Nie wiem, czy takie dyskusyjne. No bo popatrzcie na to, wiesz, gdyby ktoś sprzedawał y, na przykład czyjeś nagie zdjęcia przerobione za pomocą A I, to dlaczego ta osoba, której zdjęcia są sprzedawane, miałaby ponieść konsekwencje, jeżeli nie miała z tym nic wspólnego? Trudno byłoby udowodnić, czy taka osoba zrobiła i wrzuciła te zdjęcia intencjonalnie, czy ona zdawała sobie sprawę z tego, że takie zdjęcia krążą po internecie. Więc wydaje mi się, że to sensowne całkiem, że karane są osoby, które widzą produkt i chcą go kupić, a on jest nielegalny, jakby wiecie, w tym. Ale jakby mieli karać panią, która jest w innym kraju, to przecież to platforma międzynarodowa. O, też prawda, że ciężko byłoby, to, to jest platforma międzynarodowa i ciężko byłoby ukarać, gdyby pan ze Szwecji chciał kupić takie zdjęcia pani z Francji, to co to pani Francji ma do tego, że pan ze Szwecji by chciał to kupić? To też, to też true, to też true.
W ostatnich dniach celebrytka postanowiła pójść o krok dalej, tym razem promując uwaga, żelki, które to mają pomagać w leczeniu choroby Hashimoto.
Przypomina mi to trochę moją sprzedaż niewidzialnych długopisów, tylko że mi się wydaje, że ja mniej w chuj zrobiłam ludzi niż Doda żelkami na Hashimoto. A propos niewidzialnych długopisów. W sklepie był mały restock i zobaczcie, co ja tutaj mam. Do pierwszej osoby, która wyśle dziesięć złotych, wysyłamy właśnie taki oto niewidzialny długopis. Wręcz teleportujemy go na czyjeś biurko. Za jedyne dziesięć złotych. Wyjątkowa oferta. Nikt takiego nie ma. Ile za cały karton? No mam na stanie tylko, tylko dziesięć. Z tym jedenaście. Przesyłka gratis. Teleport. W momencie, kiedy wysyłasz pieniądze, od razu znajdzie się u ciebie. Nie czekaj. Dam niewidzialne dziesięć złotych. Pablici był pierwszy. Gratulacje, Pablici. Wysyłam go do ciebie. Uff, poszedł. O! Jeszcze jeden długopis. Proszę, Miko.
Dziękuję, fajny.
A jaki kolor tuszu? Ludzie są niesamowici. No przecież niewidzialny, no. Co za łosie, nie? A jaki by miał być? Jakby nie był niewidzialny, to by długopis nie był niewidzialny. No dobra, jak ktoś jeszcze chce, zostało mi osiem niewidzialnych długopisów. dziewięć, dziewięć, przepraszam.
Ma sens, a internetowa
Schował mi się jeden za drugim, go nie zauważyłam.
Ten uroczy pan, lubiący mówić o niskich podatkach, zaprosił obu kandydatów pozostałych w grze na rozmowę na jego YouTube'owym kanale, by ci spróbowali przekonać jego wyborców do tego, że warto na nich zagłosować.
Mentzen wygrał, mimo że przegrał. Wtedy, kiedy to się działo, tak. Potem na rozmowie z Kalo- Karolem Nawrockim wydaje mi się, że też wypadł całkiem dobrze, ale po tej rozmowie z Trzaskowskim, jak z nim poszedł na piwo, a wcześniej w swoim barze miał zdjęcie Trzaskowskiego, że tego pana nie obsługujemy, ale poszli z nim na piwo i ludzie robili memy, że kiedy siadasz do stołu, który miałeś wywracać i tak dalej, i tak dalej, no to wtedy trochę, trochę przegrał. W sensie, tak jak czytałam po Twitterze opinię, nie? Bo ja to byłam wtedy na wakacjach. Nie miał zdjęcia, ale on mówił, że jakichś tam polityków on nie będzie obsługiwał tam w tym barze. Nie wiem, to może tam z Sikorskim czy z kimś tam, ale nie ani Trzaska, ani Sikorskiego. To nie wiem.
Karol Nawrocki od razu dodał, że oczywiście, że podpisze deklarację, którą zaproponował lider partii Konfederacja.
No i tutaj też tego Nawrockiego, przynajmniej w moich oczach, to nie pokazuje z takiej pozycji siły, tylko takiego pieska. Oczywiście, panie Mentzen, wszystko dla pana, panie Mentzen. To sobie pan życzy, oczywiście, że podpiszę deklarację. W sensie ja rozumiem, że zależy mu na tych piętnastu procent głosów, no bo to jest spora pula i dałaby mu, da, da mu, da, dałaby mu przewagę w tym, ale dla mnie to jest takie poniżające troszeczkę. Trzaskowski to zje... głosujcie na Nawrockiego. No i dostajesz timeouta, a jakbyś nie rozumiał czemu, to możesz napisać: głosuję na Nawrockiego, ponieważ urzeka mnie w nim to, to, to i to. Ale nie każ innym ludziom głosować tak, jak tobie się kurwa życzy, bo to nie jest jebana demokracja wtedy, wiesz? Każdy głosuje tak, jak chce i nie wyzywamy innych ludzi, ani nie wyzywamy kandydatów, cokolwiek o nim sądzicie, o jednym czy o drugim, to nie wyzywamy kandydatów i nie wyzywamy ludzi o odmiennych poglądach, bo to są tylko pierdolone poglądy, to są wybory, to jest coś, co nie będzie miało za dużego wpływu na nasze życie, dystansujemy się od tego i możemy zagłosować, ale robimy to z klasą, godnością i rozumem po prostu. Nie urządzamy tu bojówek, głosuję na Nawrockiego, bo zajebiście snusa przyjebał. Okej! Ja nawet kminiłam, czy to nie był specjalny ruch, ten snus, żeby pokazać tego Nawrockiego jako takiego, wiecie, a jestem taki jak wy, taki bardziej ludzki, przystępny, wiecie o co chodzi? Jak dla mnie słabo, jak na ogół nie może powstrzymać na tak krótką chwilę, a ma być przedstawicielem naszego państwa. No ja z kimś o tym gadałam, to mówi, wyobraź sobie, że nasz prezydent miałby spotkanie z takim Trumpem, siedzi na spotkaniu z Trumpem i mordo, czekaj, kurwa, muszę coś snusika jebać, nie? To by było mega mocne.
Ludzie się naoglądali House of Cards i myślą, że politycy to mają takie przemyślane strategie, a prawda jest, że to jest banda partaczy i każda zagrywka to jest nieudolna próba gaszenia pożaru, przy którym wybucha kolejny z...
Może. Możliwe, że tak też jest. A my sobie dopisujemy, że oni są tacy game masterami, takimi pro playerami i tego, nie? To też prawda, to też prawda. Ale lepiej może tą stronę niż uważać, że prezydent naszego kraju to będzie skończony tuman i, i debil, nie? Wardęga wejdzie w politykę i zrobi tam porządek. Nie zdziwiłoby mnie to. Szczerze, jak się odgrzebie z tych pozwów i tak dalej, myślę, że to jest, to jest realna opcja.
Przyznaję, że mi to imponuje, w sensie uważam, że to jest coś, czym się pan powinien pochwalić, bo mało który prezydent się bije.
W różnych modułach zawsze sportowych, szlachetnych walk występowałem.
Nieistotne nawet za jaką opcją polityczną ktoś jest. Bo ja nie mówię, że drugi kandydat mi odpowiada też jakoś wow bardzo, ale jak można mieć trzydzieści procent poparcia wyników w wyborach, będąc k***a kibolem? Jak to się dzieje? Niesamowite to jest. Dobra, jeszcze mam jedno pytanie, bo może ja jestem w jakiejś bańce informacyjnej, ale na tego Nawrockiego w mojej bańce co chwilę wychodzi coś nowego.
Siema.
Tu kurwa jakieś mieszkanie, tu snusy napierdala, tu, że był kibolem, tu, że jakieś dziewczynki do hotelu załatwiał. W sensie, mi się wydaje, że cały czas coś jest na niego wyciągane.
Zoja Skubis opublikowała krótki film na swoim TikToku, na którym to możemy zobaczyć jej drogę na szczyt. Polka zdecydowała się w swoim materiale wykorzystać ujęcie, na którym widać ciało zmarłego wspinacza.
Ja widziałam tego TikToka i ja, szczerze powiedziawszy, ja myślałam, że po prostu ona pokazuje, że ktoś siedzi i odpoczywa po drodze, kiedy ona ma dalej siłę iść. Ja tak to zrozumiałam. Nie wiedziałam, że to są nieżywi ludzie, więc przemkłam przez ten filmik nieświadoma.
Bardzo miło zobaczyć, że my jako Polacy jesteśmy społeczeństwem, które naprawdę bardzo mocno interesuje się tym, na kogo odda swój głos.
No, wydaje mi się, że większość y, ludzi ma swojego kandydata, na którego chce głosować. Może się delikatnie umocni, bądź zrazi delikatnie do swojego kandydata, ale, ale raczej ludzie są opowiedzeni za którąś ze stron. Kto jeszcze nie polubił mojej roleczki na Instagramie, albo na TikToku, albo i tu, i tu najlepiej, to bardzo proszę naprawić swój karygodny błąd.
Zrepostowałem tego TikToczka i polubiłem od razu. Dzięki, Konrad. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, nie subskrybowania, obserwowania tam jest. Wybiorę najciekawszy komentarz pod TikTokiem i wybiorę najciekawszy komentarz pod Instagramem, tym Reelsem, i wyślę dwie zgrzewki. Do każdej osoby wyślę po zgrzewce G B S ka. A co? Szarpnę się.
Otrząśnij się!
Jezus Maria.
Kasiu, chciałbym ci dzisiaj zaoferować ekskluzywny sojusz jeden na jeden, ja i ty, żebyśmy się wspierali.
Dobra. Dobra.
Dzięki. W razie czego pamiętaj o mnie.
Spoko.
Doknes, mogę cię na chwilę prosić?
No, no, no.
Co za chuj.
To już nie pierwsza osoba, którą on gada na boku.
Co za chuj.
Za co siedzicie?
Za bycie zbyt słodkim.
Uch.
To mam nadzieję, że was nigdy nie wypuszczą.
O Jezus.
Dajcie.
O Jezus Maria. Co ja mam robić? Ja gram ze strażnikami? Co my mamy robić?
Uciec.
Jaki masz item?
Nic nie mam.
Jak nic? No musisz coś mieć. Ja mam na przykład...
Każdy coś miał.
Ja nie miałam nic.
Nie, no musiałeś dostać, każdy dostaje.
Gdzie? Gdzie? Jaka tylko?
Coś? Ale to jest moja cela, panowie.
No sorry, no ale teraz nie możemy stąd wyjść.
Aha. Ty, ale git, że mamy trzy łóżka w sumie.
Dobra, kto z was jest sabotażystą? Ktoś z was miał ukradł itemów w tym momencie. Przed chwilą.
Co?
Ktoś z was miał ukradł itemów.
Ja nie.
Mhm.
Ła!
Kasia, A to nie jest
Dawno bym to zrobił.
Ja bym-
tak, że niechcący ci się mnie okradło na przykład?
Nie, bo nawet jakbym wiedziała, o co ci chodzi, to bym nie umiała tego zrobić prawdopodobnie.
Proszę mnie stąd wypuścić! Tu jest sabotażysta! Mogę coś ogłosić? Uwaga, słuchajcie! Chciałbym ogłosić, że Kasix albo Hadesiak są sabotażystami. Kasix, chodź tu. Nie jesteś sabotażystą?
Nie. A gdzie to piszę?
Jak jesteś sabotażystą, to to udowodnij i daj mi ten cukier.
A czemu? A on się przydaje do czegoś? Co to jest?
Dzięki niemu można zabić sabotażystę, wtedy zabiję Hadesiaka.
Nie wierzę ci.
Czyli jesteś sabotażystą, ty, bo nie chcę czego dać.
Ja nic chyba nie rozumiem.
O, szelanina, szelanina, góra, szelanina.
Boże, Boże, zbój!
O kurwa, o kurwa.
Czemu policja nie reaguje?
Co teraz? Ej.
Ej, zostaw mnie, zostaw.
Ja jestem grzeczna.
No, to zapraszam do celi.
Dobra. Co mam zrobić? Tego mam zastrzelić? Tego strażnika?
Ej, kto tu podpala coś? Kto tu coś podpala?
Kasix, Kasix co podpaliła?
Czemu ja? Przecież stałam koło... Oj, ktoś się tam pali.
Panie! Ej, no, ej!
Proszę się uspokoić. Proszę się
Co się stało? Czemu ja latam? Ej, ja nic nie rozumiem, co się stało.
Kasix, jak zjesz cukier, możesz kogoś zajebać na trzy hity.
Aha, ale ja próbowałam zastrzelić tego, tego policjanta, się nie dało zabić. To sabotażysta ma zabić policję, czy co?
Szczerze nie wiem. Siemasz.
Zapraszam, kto nie wychodzi z celi, ginie. Bloody, Bloody na górze, a nie to Kasia.
Aha, to niezły jesteś.
Wracamy do cel, to jest koniec wolnego czasu.
Ja coś tu mam robić, jak jestem w celi? Ja nie rozumiem. Jak teraz idziemy na przykład na basen, to co my na tym basenie?
O, ktoś wybuchł.
Tego nie rozumiem.
Zasad, zasad jak, jak tutaj mamy przyjść na basen, nie? To co my na tym basenie mamy robić?
Po prostu być w tym miejscu. Patrz, jakby są takie rejony, to takie pokoje.
Ale my tu mamy czegoś szukać.
Nie, nie, co dwie minuty oni mają napisane, że więźniowie mają pójść do tego pokoju. Jeżeli więźniowie są w tym pokoju, to im zalicza punkt, a jak nie, to oni mają problem. Po prostu musisz być w tym pokoju i im zalicza punkta.
Okej, okej.
Zapalary, zapalary mam.
Fajnie.
Nie, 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 nie dawaj, nie dawaj mu kleju. Nie dawaj mu kleju.
Co to było?
Widziałeś to?
No właśnie nie,
Który to? Jaki jest powód uderzenia funkcjonariusza?
No co to jest? Proszę stąd wyjść! Dłużej macie przycisk, proszę was!
Jak? Gdzie?
Tu! No co ty robisz?
Nie widzę!
No to wy... Nie, dobra, chyba jest, nie, idziesz, idziesz, albo...
Ale ja nie umiem kliknąć w guzik!
Głowę kto ma grafa, proszę mi.
O, dziękuję. Otrzymałeś specjalny przedmiot. Ej, dobra, dostałam zapalniczkę.
Daj mi, daj mi.
Nie.
Daj mi, ja mam jeszcze raz ten nóż, mogę cię zabić.
Ej, czemu?
No żartuję, żartuję. E, kurde, no nie wiem, no potrzebujemy czegoś.
Możemy uciec tymi przecież, wentylacją.
W sumie tam.
Chodź, wentylacją uciekniemy.
O kurwa. Przepraszam. Za grubo jestem.
Musisz nacisnąć kontrol, zamknąć to tak jakby w jednym momencie. Ja się tego nauczyłem niedawno. Czasami wychodzi.
Kontrol i prawym, tak? I trzymam W cały czas. Bez shifta. Trzymam W. I spacja? Spację trzymam, dobra. Kontrol i to. Ale patrz w dół, to jak mam to zamknąć?
O.
Dobra, yy, zapraszam do tamtej celi.
Do której?
Do
Jeden, dwa czy trzy?
To było bardzo smutne. No jak po dziesięciu minutach mi się udało wejść do Wenta. Nudna ta gra. Wytłumaczysz, o co chodzi. No jakbym ja wiedziała, to jeszcze i bym może ci wytłumaczyła, stary. Ja wychodzę. Nie podobało mi się to.